Ale Alonso Leclerc, Alonso w życiu by nie zrobił tylu tych rzeczy, które Leclerc odpierdzielił.
Na singla.
Znaczy, jak bardzo lubię Charlesa, ale Alonso to jest zaprzeczenie tego, nie? To jest niezawodny kierowca.
Okej, ale za to Alonso zrobi inne. Na przykład wewnątrz zespołu.
No. Ale jak masz, słuchaj, jak masz taką ideę, zobacz, jak masz ideę taką, a to jest powszechna idea, że najważniejszy jest zespół i bolid i prędkość bolidu, a kierowca ma drugorzędne znaczenie, to jak wiesz, że zrobisz najlepszy bolid i bierzesz Alonso, to masz gwarant.
Zrobi ci trochę większą bardachę. Dawaj. Kłóćmy się. Mhm.
To jest, to jest sto procent, kurde, że tak długo jak nie weźmiesz Hamiltona drugiego bolidu, nie? <laughs> Czy coś takiego, co było głupie, ale bierzesz mu Bottasa i w ogóle masz po prostu tak jak trochę jak z Hamiltonem, tylko jeszcze większy pewniak, bo Lewis, co by nie mówić, popełnił odpyty błędów w karierze, odpyty błędów. Przegrał z kilkoma kolegami z zespołu i tyle, i koniec dyskusji. Możesz sobie tłumaczyć i tak dalej.
To jest kapelusz z Grand Prix Meksyku, prawda?
Tak jest. Alonso nie. Więc bierzesz Fernando, masz najlepszy bolid, to jest w Meksyku, tak, i po prostu masz gwarant, nie? Gwarant. To jest